No dzień dobry, witam wszystkich. Jak widzicie, dzisiaj koszę trawę, a jutro będę kosił grzyby, bo jeżeli w moim ogrodzie rosną pieczarki, tak rosną małe i już większe też, to znak, że w lesie są grzyby. Jutro grzybobranie. Zapraszam na film. I właśnie jak sobie powiedziałem, tak zrobiłem. Idę do lasu zbierać grzyby. O, tam z daleka coś widać, ale i tu coś jest. O, tu jest prawdziwek na pewno. Tak. Tak. A tamto? Czyżby też prawdziwek? A nie, to tylko maślak. A tu ładny świecznik rozgałęziony, ładnie rozrośnięty, ale niejadalny. A tu na tej polance gołąbek zielony jeden, duży, ale wygląda okazale. I kolejny, drugi. I jeszcze jeden, ten najmniejszy. O, trochę wygryziony, a zobaczymy. Ten duży, zdrowy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zabieramy. Gołąbki zielone to bardzo smaczne grzyby. No i tutaj chyba rzeczywiście się wysypały. Bo proszę bardzo, tu taki borowik piękny. No. Ale tu jeszcze obok trzy. Te są usiatkowane. Tak, tutaj jest raz. Dwa. Powoli. Trzy. Trzy. Te dwa bliźniaczki usiatkowane. I jeszcze jeden. Tu usiatkowany. Piękny. I jeszcze tu musimy szukać.
O, proszę. Na razie tyle. Może jeszcze coś dołożymy do tej rodziny. No i tu mamy coś jeszcze. Jeszcze coś. Więc czy poradzimy sobie bez kosy? Bez kosiarki? Chyba trzeba było kosiarkę przyprowadzić. No i następne w pobliżu. Usiatkowany. Ale tu się jeszcze coś widzę pokazało. Jeszcze jeden. To ktoś wycinał już. Ale tu mamy drugiego. I jeszcze tu coś. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Cała rodzinka. Piękny wysyp. A i tam jeszcze dalej widzę jeden. A więc zabieramy je. No i tu jeszcze kolejny błyszczy się w tym niestety padającym deszczu. Ale piękny borowik. Zabieramy. O i jeszcze tu coś widzę. A to kozaczek. Kozaczek. I jeszcze jeden kozaczek. No, ładna miejscówka. Tu zawsze są. I jeszcze taki malutki kozaczek. Tak, no to policzmy, ile w tej miejscówce było. No więc ta miejscówka przyniosła tyle borowików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I ten urósł w międzyczasie, jak tutaj szukałem wokół kolejnych. Tak szybko rosną grzyby. No a tu proszę, w takiej mikoryzie, wspólnocie z jodłą. Ojej. Ząb mądrości tak ciężko wychodzi. O, jak głęboko. No trzeba go oczyścić ładnie. Usiatkowany borowik. No i tu mamy kolejne usiatkowane. Jeden malutki, drugi już ładny. I tutaj pod tą brzozą trzeci. Bierzemy. Tu spojrzałem, bo tu się grzyby zabieliły. Ale tu mamy obok pięknego prawdziweczka, borowika. O, tak. I go wyciągniemy powoli. Jest.
I tu kolejny. O, taki dość dorodny. Ale są twardo wrośnięte. To podłoże ciężko je wyciągnąć. Głęboki borowik, czyścimy go. Tu sobie odkroimy. No, piękny, zdrowy. Nie ma żadnej dziury. A to sobie zakopiemy w tym miejscu. I zostawiamy czysto w lesie. Szukamy kolejnych. No a tu jeszcze dwa ładnie wyglądające, ale właśnie. Borowiki żółtopore z takim czerwonym pierścieniem tu w dole trzonu, żółto pod kapeluszem, jasny kapelusz. Tych grzybów nie zbieramy, są gorzkie po prostu, niejadalne. A tu mamy kolejne grzybki. Jak widzicie, ten ceglastopory, tu dwa ceglastopore prawdopodobnie, albo borowik, zaraz zobaczymy jaki trzon, bo go nie widać. I tam troszkę wyżej, tam troszkę wyżej, o tam, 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 proszę zobaczcie, o tam, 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 pod tą gałązką. O tam. Tam na pewno jest borowik. A to wykręcamy sobie tutaj ceglastoporego i oczyszczamy. No jest zdrowy, nie ma żadnych śladów. Choć tu jest w lesie jeszcze ciemno i tak dokładnie nie widać, ale na pierwszy rzut oka nie ma nic. Do koszyka. Te dwa również. Do koszyka. Tu. I jeszcze tego. O, tutaj go mamy. Piękny borowik. I też do koszyka. Powoli spacerujemy. No i coś znowu. Coś się znowu tutaj rzuca w oczy. Piękny, dorodny, wspaniały. Takie właśnie najpiękniejsze są chyba. Może nie te największe, może nie te najmniejsze, ale takie właśnie jak dłoń. No i mamy jeszcze jeden. O! I coś tutaj jeszcze widać.
O, mała główeczka, ale takie najlepsze są do słoiczka, do marynaty. I tu na kolejny, bo można je w całości. Oczywiście, jeżeli tylko są zdrowe. Miejmy nadzieję, że są, bo to są grzyby, które wyrosły tej nocy, a więc nie zdążyły może się zaczerwić jakimiś robalami. I kolejne trzy ceglastopore. Tutaj w rodzince jednej piękne, zdrowo wyglądające bierzemy. No a obok tych trzech jeszcze dwa. Raz, dwa i jeszcze dwa. Raz, dwa. No więc cała rodzina tych grzybów tutaj rośnie. A to co? No proszę, deszczowy dzień, salamandra, która wchodzi do swojej norki. A niedaleko potok, więc na pewno tam się udaje na swoje gody. Zostawiamy salamandrę i idziemy dalej, bo tuż, tuż jest prawdziwek, borowik szlachetny i kolejny tu się bieli. O, proszę. Kolejny borowik szlachetny. Też zabieramy. Salamandrę zostawiliśmy. No i tu dochodzę do kolejnej swojej miejscówki. Jak co roku witam się z borowikami usiatkowanymi. Tutaj piękne dwa, tu kolejny, tu jeszcze jeden, tu jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze dwa, jeszcze jeden, jeszcze jeden i jeszcze jeden. I nie wiem, ile ich tu jest w tym jednym miejscu. Piękna borowikowa rodzinka, a koszyk już pełny, więc gdzie je kłaść? No nie mogę się napatrzyć, tylko zaczekam na chwilę, żebym je wszystkie jeszcze raz mógł, wszystkimi się jeszcze raz nacieszyć. Ta sama miejscówka, jak co roku. Zawsze obficie urodzi grzyby. No i może tym miłym akcentem kończymy to grzybobranie. Dzięki, że oglądaliście ten film. Polubiajcie, subskrybujcie. Zapraszam do innych moich filmów. Do zobaczenia.